Cześć wszystkim. W tym filmie nagram kolejne wyzwanie w jedzeniu ostrego. Tym razem będzie to kolejne wyzwanie z szwedzkich wyzwań Pure Insanity Society. A mianowicie będzie to wyzwanie Helheim Challenge. Jest to wyzwanie sześćset sześćdziesięciosekundowe. No jest to wyzwanie takiej mega ostrej krówki, która zawiera dwanaście papryczek Carolina Reaper, dwanaście papryk Naga Jolokia i dwanaście papryk Habanero. No są to papryki ostrości tak z najwyższej półki. Tutaj jest napisane, że ta krówka ma też miętę dodatkowo i maliny, ale w praktyce zobaczę, czy one będą rzeczywiście wyczuwalne. No tutaj jest napisane, że to jest nabyta ze szwedzkiego sklepu Gammelstads, tak jak czekolada Sleipnir i czaszki z Insanity Challenge. Zasady tego wyzwania są następujące. Nie wolno popijać w trakcie całego wyzwania. Muszę ostatni kawałek przełknąć przed upływem sześciuset sześćdziesięciu sześciu sekund. Jeśli zjem szybciej niż w sześćset sześćdziesiąt sześć sekund, to muszę do tej sześćset sześćdziesiątej szóstej sekundy doczekać, bez łagodzenia sobie czymkolwiek. No czyli całe wyzwanie ostrości zajmuje sześćset sześćdziesiąt sześć sekund, czyli jedenaście minut i sześć sekund. I ze względu na to, że jest to wyzwanie ze Pure Insanity Society, to muszę przeczytać oświadczenie, które mówi, że nie będę mieć żadnych roszczeń, jeżeli mi się coś stanie po zjedzeniu tej krówki. Więc zaczynam czytać. I, Jakub Szczesny, am over eighteen years of age, sound of mind and have read and understood the product disclaimer provided. In summary, I accept that Gammelstads Karamellen A B, their suppliers and retailers will under no circumstances be responsible for or liable for any claims of injury or damage arising from me consuming this product or multiples thereof. I acknowledge and agree to this fact without question. Więc to jest to całe oświadczenie. Te kartki już mi nie będą potrzebne, więc sobie już odłożę na dół.
Jeszcze się upewnię, czy się nagrywa. Dobra. A i tu oczywiście będę pokazywać czas tutaj. No więc zaczynam rozpakowywać tą krówkę. Zobaczymy, co jest w środku. O, tu akurat dopisali też wyzwanie jeszcze w pudełku. A, tu widzę, że też napisali oświadczenie też w środku. Możecie tu zobaczyć. O, tu mamy to całą krówkę. O, tu w ogóle też dołączyli jakąś naklejkę. Pokażę wam tą krówkę z bliska. Tę naklejkę. No to jest krówka, która ma dwieście gramów, czyli jest całkiem spora. No tutaj nie widać tu żadnych kawałków papryk. To ja zacznę rozpakowywać. Zobaczymy, jaki ma zapach. O! Bardzo intensywna słodycz. O dziwo najpierw się wybija taka super silna słodycz. Taka malinowo-miętowa. A papryki tak czuć, ale tak bardzo słabo. To mnie zaskoczyło. Więc ostrość jest głęboko tutaj w środku się czai. Więc zapach jest bardzo przyjemny, słodki.
No, to myślę, że zacznę już jeść, bo nie ma co przedłużać. Ale nie ukrywam, że są emocje, bo może być to najtrudniejsze wyzwanie, jakiego się dotychczas podjąłem. To sobie najpierw włączę tutaj zegarku. Yy, dobra. trzy, dwa, jeden, start. Start, dobra. Smaczne. Czuć malinę, miętę, ale już czuć ostrość. Mega słodkie, już mega ostre. Bardzo mocne. Mam nadzieję, że zjem. Przepraszam, ale to już jest tak mega ostre.
Jest! Zjedzona! Ostrość miazga. Smaczne, ale też bardzo, bardzo ostre. Jeszcze narasta. Ale o dziwo cały czas czułem maliny i miętę. Jest grubo. Nie, nie mogę mówić.
Ale mi ostrość i smak mega i zapach. Cały czas ostrość się trzyma.
To tak najmocniejsze, co jadłem do tej pory. Ostrość jeszcze nie chce zejść. Przepraszam, że nic nie mówię, ale naprawdę już tak mi blokuje ostrość, że, że po prostu gardło mam skasowane. I na przełykaniu już linie strasznie czuję. Dobra, zaliczone. O. Mleko wjedzie na bank.
Przy piciu łagodzi, ale ostrość po chwili wraca. No powiem, że zapachu prawie papryk w ogóle nie czułem, bo w ogóle wybiła się strasznie malinowość i czułem też miętę. Zapach był w ogóle bardzo przyjemny. Przy pierwszym gryzie też poczułem dobrze maliny i miętę. Goryczy nie poczułem. Po prostu czułem taką czystą ostrość. I wraz z każdym gryzem coraz bardziej rosła. A jak już przerwałem jeść, to już w ogóle w buzi była kaszanka. O dziwo do końca czułem maliny, a goryczki tak nie czułem, tylko po prostu czysta ostrość. Ale mogę powiedzieć, że to jest najostrzejsza rzecz, jaką w życiu jadłem. No już po wypiciu mleka ostrość już tak z buzi schodzi. Co prawda do końca zdecydowanie nie zeszła, ale już łagodniej jest niż wcześniej. Teraz już przynajmniej mogę w miarę mówić. Zatoki do przestrzenia. No w sumie już przejdę do podsumowania. A więc podsumowując, challenge udało mi się zaliczyć z sukcesem, chociaż było bardzo ciężko, ponieważ ostrość urosła do bardzo wysokiego poziomu i potem jak już przestałem jeść, to już ostrość była naprawdę masakrująca, ponieważ już w ogóle nie mogłem mówić, tak mnie strasznie paliło w podniebieniu i w ogóle przy jakimkolwiek przełykaniu śliny czułem bardzo wyraźnie ostrość.
Ale mimo tej mocy, co jest bardzo zaskakujące, ta krówka ma bardzo dobry zapach i także smak, ponieważ w zapachu bardzo dobrze czułem maliny oraz miętę. A taka goryczka paprykowa nie była wyczuwalna, tylko po prostu była wyczuwalna taka mega i wyniszczająca ostrość. I na koniec powiem jeszcze raz, że to była jedna z najszerszych rzeczy, jak, jakich jadłem. A więc dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego filmu. Na razie trzymajcie się, pa, pozdrawiam.